Cześć, witam Was serdecznie kolejny raz na moim kanale. E, dziś z rana dostałem telefon, czy nie chciałbym przyjechać do pracy, do P G R-u, że, że, że potrzebują kombajnisty, traktorzysty, ogólnie kierowcy. No więc oczywiście zgodziłem się. E, każdy pieniądz się przyda. Może rozwinę, rozwinę gospodarstwo nasze dziadkowe, zawsze jakieś może coś się zarobi. Lepsze maszynki, wiadomo, więc... No i oczywiście fajna frajda takimi potworami pojeździć. E, dzisiaj dzień myślę, że będzie pełny wrażeń. Że zapraszam do oglądania. O, o, blisko było. O. Dobra. Panie, polecimy z, w kółeczko, jak myślisz, a potem będziemy wzdłużkę. Trzeba wyłączyć wszystko. Okej. Okay. O, muszę obczaić. Fajny ten rusek, fajny ten rusek, podoba mi się. Maszyny, powiem, niesamowite są. Okej, to zaczynamy, lecimy. No, trzeba tu poustawiać wszystko, pokos słomy. Dobrze, że, że coś tam, coś tam umiem tym kombajnem jeździć.
Cały klub rozbujany jest, tequila, są szampany, barman drinki już polewa, każdy skacze, tańczy, śpiewa, kocie ruchy na parkiecie, o co chodzi, dobrze wiecie, w naszych sercach płynie wiksa, skacz też z nami, ogień pizda. W naszych sercach płynie wiksa, skacz też z nami, ogień pizda. W naszych sercach płynie wiksa, skacz też z nami, ogień pizda. Jest sobota, lecę w dans, dawaj z nami parkiet nasz, whisky z lodem, dobry stan, światła świecą, jebie bas, cała noc jest przed nami, jadą świry z barierkami, teraz każdy skacze góra, kto nie skacze, ten zamula. Jest sobota, lecę w dans, dawaj z Nami parkiet nasz, whisky z lodem, dobry stan, światła świecą, jebie bas, cała noc jest przed nami, jadą świry z barierkami, teraz każdy skacze góra, kto nie skacze, ten zamula. Klubowicze to kochają, ostrą wiksę zaczynają, tutaj z nami nie ma spania, każdy zwiedza, zapierdala. Alkoholu szklanki pełne rano, pewnie ten kac wejdzie na parkiecie, ludzi setki, wszyscy chcą się dziś rozkręcić. Na parkiecie ludzi setki, wszyscy chcą się dziś rozkręcić.
Ale piękna maszyna, ekstra super się mi jeździ.
Od kołyski aż do śmierci, pozytywnie pierdolnięci.
Może kiedyś se kupię takiego. No, chociaż w sumie na tyle hektarków co ja mam to zbędny. Bizon daje radę. Nie mogę się doczekać żniw u siebie. Będzie co robić, myślę.
Kołyski aż do śmierci, pozytywnie pierdolnięci. Kto nie skacze, ten zamula. Jest sobota, lecę w dans, dawaj z nami parkiet nasz, whisky z lodem, dobry stan, światła świecą, jebie bas, cała noc jest przed nami, jadą świry z barierkami, teraz każdy skacze góra, kto nie skacze, ten zamula. Jest sobota, lecę w dans, dawaj z nami parkiet nasz, whisky z lodem, dobry stan, światła świecą, jebie bas, cała noc jest przed nami, jadą świry z barierkami, teraz każdy skacze góra, kto nie skacze, ten zamula.
O, jedź panie, jedź, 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 jedź.
Od kołyski aż do śmierci, pozytywnie pierdolnięci.
Ło, o, nie cofaj. Do przedku dawaj, do przedku. Ujej, jakżeś ty zaw... Ja, wszyscy to teraz widzą, no nie? Przypał jak nic, jakżeś zawrócił. Zakrę... Skręcił w sumie, nie zawrócił. Tak o, a potem dziwi się, że wszystko pogięte. Jak tak można? Zero szacunku. Wszystko się nagrało. No tu jeszcze troszkę za pełne będzie. Trzeba wzywać. Albo w sumie sam podskoczę.
Pięknie sypie. Podoba mi się ten Rusek. Piękne te kombajny są. Ruskie to nawet jednak potrafią zrobić dobre maszyny. Gniocja, nie łamiocja. No okej, zaraz przeskakujemy sobie. Przeskakujemy do Johna naszego. Będziemy sypać. O, ale pojechał Pendolino normalnie. Dobra. Lecimy, piękna przyczepa. Dobrze, że duża przyczepa, to wejdzie trochę tutaj. What, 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 ale rzuciło. Lecimy, szybko lecimy. Dobra, hopsa tutaj. Tam trzeba było jeszcze drugi ciągnik przeskoczyć, bo światła zostawił włączone dziad mały. No, tak o stoi, dobra. No i podlatujemy. Sypie, sypie, dobra, sypie. Zobaczmy, jak sypie, wyjdźmy. O, o, trochę za mały jestem. I nie widzę, dobra. E, lipa, z kombajnu będzie lepiej widać. Siema, Eniu. Nie, z mojego bizona lepiej widać, bo to, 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 to krótkie, a tu tak daleko. Dobra, już wysypał. O, jedź, Feraniu, jedź. Puszczę cię pierwszego. Proszę, ale maszyny. Kurde. Marzenie po prostu.
O, a tak ogólnie tak bizonem jakby to miał kosić takie pole, to chyba z tydzień czasu jedno by kosił. Chyba że to jak za, jak za dawnych czasów w P G R-ze czterdzieści czy tam, no nie, czterdzieści może przesadziłem, ale z dziesięć bizonów by wpadło. Rutututu, całe pole by ostukali. A tu dwa kombajny i chwila, moment, raz, dwa i mój dziadkowy to przejechałby z pięć metrów i zaraz by się popsuł. <laughs> Zaraz by trzeba było coś naprawiać. Ale ważne jest, że jest. Może kiedy uzbieram na co innego. Właśnie, może nowy kombajn, ale po sezonie by wrócił. Lecimy. Ciekawe, czy się w locie uda wysypać. Czy on może już stoi? Ten też już zaraz pewnie pełną będzie miał. O, już, już wysunął, dobra. No, jednak nie będziemy sypać normalnie.
Więc plan jest taki, że będę u siebie robił, oczywiście u dziadka pomagał, a w międzyczasie, jak będą, będzie zapotrzebowanie tutaj do pracy na kierowcę, to przyjeżdżał tutaj do, do gospodarza, pracował. Yy, ogólnie to już byłem na dniu próbnym, tak jakby tutaj. Robiliśmy wcześniej, kosiliśmy, co my wtedy, słonecznik kosiliśmy, ale to było poza odcinkami. To relacja była na grupie, na którą serdecznie zapraszam. Grupa na Facebooku Farmingowe Pogaduchy. Wspólne granie. A link będzie w opisie oczywiście. Zapraszam wszystkich chętnych. Dobra. Pełno mamy praktycznie, trzeba jechać wysypać. Może akurat zobaczycie gospodarstwo troszeczkę. O, tu wertepy są, wolniej trzeba. Wolne, wolne, no to lecimy. Fajny John Deere przydałby się, ale za małe gospodarstwo i za mało pola mamy na takiego. No i oczywiście nie stać, ale dziadek by śmigał. No i tutaj mamy gospodarstwo. Ja poczekam, przepuszczę, bo ja tu zanim ruszę tym bydlakiem, to trochę mnie to zajmie. Tędy wjadę. Kurczę, on sypał od drugiej. No jest, no może obrócę się na hali. Spróbujemy.
Szeroko. Sypnął z tej, no. Oj, lipa chyba. Chyba nie, nie. Może, nie. Kurde, kurde. Cięcie nie zrobił. No, musiałem się rozłączyć, rozszczepić i, i, <laughs> i za, zakręcić dopiero. No niestety nie weszło, mogłem od drugiej strony zajechać, no cóż, tak się czasem zdarza. Za duży zestaw po prostu. Dobra, lecimy, bo tam pewnie pełno zaraz będzie. Już te samoloty tak nisko latają po mym niebie. Tu wolne. Ogólnie nie ważymy tego, choć powinniśmy. Ale szef kazał nie ważyć. Później przy wywożeniu będziemy ważyć. Dobra, poczekamy.
Good in the moonlight, all these pussy niggas so bad, my
No jechaj pan, jechaj, bo mnie się śpieszy.
Get your Mariah, try to look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
No
You can watch you get your Mariah,
lecimy tu też wolne.
All these pussy niggas so bad, my
Dobra, hopa, hopa, popatrzmy jak tu panowie koszą.
pussy niggas so bad, my
Pięknie idzie. W John Deere to header dorypany, niesamowicie jest wielki. Później zapytam się, może dadzą pokierować troszkę John Deere'a. Jak w środku jest, zobaczymy. Jak maszyna się sprawuje.
Moonlight, you look good in the moonlight. Pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight. You can watch you get your Mariah, shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, all alone, call my phone,
Pięknie wyglądają. Pszenica też ładna.
you know when you call
Sypie jak głupie.
all alone, call my phone, make me feel right. Oh, you know when you call, make me feel right.
O, i mamy, zgodzili się. Wbiłem do John Deere'a. Kurczę, klasa po prostu. John Deere może z zewnątrz nie, nie wygląda jakoś, jakoś fest yy, zarypiście, ale, ale w środku jest luks, luksus po prostu. Jaki w kombajnie, taki w traktorach, no, no nie. Super, super. Dobra. Lecimy z tematem dalej. Pełne, pełne. Witam po przerwie, lecimy wywieźć znowu. Teraz będę cwańszy i zajadę sobie od drugiej strony. No, żeby bramy nie przejechać. Tylko to tutaj. Zdążę. Zdążę, w miarę daleko są. Ciekawe, czy podgarnęli. Czy będzie gdzie sypnąć. Hmm, tu chyba z brzegu sypniemy. Nikt nie podgarnął niestety. O, właśnie tu leży, tam leży jeszcze słonecznik z poprzedniego okoszenia. O, panie, e, nie w tą stronę. O, w tą się złamiemy, z tego ramienia będzie lepiej widać. Tu będzie miejsce chyba. Dobra, starczy.
Dobra, trzeba szybko lecieć, tam już praktycznie zostało niewiele pola do koszenia, także za jaką końcówkę nagramy, jak kończymy. Mhm, wolne, wolne. O, o kurde. Ledwo, ledwo. Dobrze, że, że udało się zmieścić, że go nie zahaczyłem, bo dopiero bym bigosu narobił. Chyba by mi głowę urwali za, za te uszkodzenia. Dobra, i widzimy się za na polu. Albo w sumie. Ła. Ojej. Ktoś powie, że, że pijany traktorzysta to nieprzyzwyczajony. To wspomaganie działa w Ursusie, to, to tak bez wspomagania. Mm. Ciężko się przyzwyczaić. No, tam chyba, dobra, staniemy. Przejdę zobaczyć. No i witam ponownie. My tu już kończymy pole, resztki ostatnie zbieram. O. Nikoś już poleciał. Okej. Kurczę, chyba by trzeba było się złożyć. Się zapędziłem. Kurczę, zostawili mnie samego na polu i muszę zjechać. Szybko, szybko, każdy do domu już chce, to ta godzina. Dobra, złożymy się i... Kurczę, ciężko trafić. O panie, o. Ale wertepy. Lecimy, lecimy. Wszyscy już zjechali praktycznie.
Jeszcze jakieś resztki. Dobra, to by było tyle. Ja jeszcze umyję maszynę, odstawię wszystko. A z wami się żegnam i zapraszam na następny odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!